Ok, więc chciałem nagrać krótki film, by odpowiedzieć na pytanie, gdzie mogę kupić xtrasize. Oczywiście wszyscy się cieszą, że xtrasize jest dostępne we wszystkich krajach, ale musisz wiedzieć, gdzie najlepiej kupić ten suplement. Jest to proste, na oficjalnej stronie dystrybutora. Nie na innych stronach, które nie dadzą Ci oryginalnej formuły xtrasize. Problem w tym, że wiele osób nie wie, która z tych stron jest oficjalna. Z tyloma stronami udającymi oficjalną łatwo się pogubić. Ale nie martw się, pomogę Ci. Wejdź na oficjalną stronę dystrybutora xtrasize o d x t s kropka com. Wpisz ten link w wyszukiwarkę, a przeniesie Cię on do oficjalnej strony, gdzie mają specjalną ofertę ze zniżoną ceną i stuprocentową gwarancję zwrotu pieniędzy. Oryginalny adres strony był za długi, więc go skróciłem. Raz jeszcze, wejdź po specjalną ofertę o d x t s kropka com. I to tyle. Teraz wiesz, gdzie znaleźć oficjalną stronę i nie zostaniesz oszukany jak wielu innych klientów, którzy chcieli kupić xtrasize. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.